Dobra, ale zobaczymy, jaka cena, bo
No tak, bo trochę ciężkie może być, nie?
niby nie, niech pani zobaczy, no nie jest ciężkie, nie?
A nie, a. No. Jeju, pani ma osiemdziesiąt jeden lat. Powiedziała, że ma małą emeryturkę, ale że lubi się ubierać i powiedziałam właśnie, że przepięknie wygląda, bo pięknie wygląda, bo jestem wzruszona, naprawdę, taka dobra energia od pani. Miła. Słuchajcie, tutaj intryga mnie ta pani poruszyła tak bardzo, z którą przed chwilą porozmawiałam, że ja nawet w tych spodniach, które przymierzam, się patrzę, czy jest, jest jeszcze. Wyszłam z przymierzalni, żeby wręczyć jej ten płaszczyk w prezencie. Przepraszam bardzo, jeszcze raz. To jest ten płaszczyk, który pani przymierzała, prawda?
Nie wiem, z kapocą?
Tak, proszę. Tak, tak. Się, się upewnimy. Wyciągnę jeszcze raz.
Tak, tak.
To jest ten, prawda? To ja chciałabym pani wręczyć w prezencie.
Chyba tak.
My już za niego zapłaciliśmy. <laughs> Tak, tak, tak pani pięknie wyglądała.
Nie, no proszę panią.
Ja jestem tak wzruszona, pani ma taką piękną energię, że po prostu...
Jezus kochany. Nie, no ja...
<laughs> Tak, naprawdę.
No bardzo państwu dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
Z całego serca, z
Nie ma za co.
Dziękujemy bardzo.
całego serca dziękuję ślicznie.
Wszystkiego dobrego. Ja idę dalej przymierzać, bo wyszłam tak z przymierzalni w trakcie przebierania.
Aha, aha, dziękuję, dziękuję.
<laughs> Dziękuję.